Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś idziemy sobie do Huty Cedler od strony Boru Górnego, to znaczy idziemy na tor, właściwie już jesteśmy na torze prowadzącym z Boru Górnego, ale ja teraz idę od strony dawnego KWK Sosnowiec. Wczoraj byłem tutaj i wczoraj tutaj widziałem pociąg, to znaczy nie dokładnie w tym miejscu, bo tutaj tor jest w tym miejscu już nieużywany. Mówię już, bo jeszcze niedawno był używany, tam nie wiem, około rok temu, czy tam ileś miesięcy temu. Do samego końca jeszcze dojeżdżały długie składy z platformami, a na chwilę obecną w tym miejscu już tor jest nieużywany. No, więc ja wczoraj widziałem pociąg o 15 przy bramie do Huty Cedler TM2CTL. Nie wiem, czy sama, czy ze składem, czy z jakimś innym transportem. Tutaj takie coś. Jeśli miałyby znowu transporty platform wrócić tutaj, to musieliby tutaj usunąć to coś. Okej. Nie wiem, jak mnie słychać w ogóle, bo wydaje mi się, że mówię całkiem cicho. Okej. Pociąg osobowy. No, więc idziemy. Tak to wygląda. Bardzo duży klimat. Bardzo się cieszę, że w ogóle wróciły tutaj pociągi, bo byłem pewny, że to już koniec. To jest raczej oczywiste, tak? Pociągi przestały w ogóle jeździć tym torem z Boru Górnego do Huty Cedler. No to było oczywiste, że już nigdy więcej pociągu tu nie zobaczymy. I tor zaraz zniknie. A jednak nie. Jednak wszystko wróciło do normy. I teraz szlak będzie się rozwijać i będzie rozbudowywany. I tak. <laughs> To jest oczywiście nieprawda, to już są żarty. Ale no cóż, rzeczywiście szlak działa znowu. Za chwilę dojdziemy do miejsca, w którym działa, bo w tym momencie, tak jak widzicie, tak jak widzisz, Tutaj nie jeżdżą jeszcze, no nie? Tutaj jeszcze już nie jeżdżą, a my zobaczymy. Wczoraj nie miałem ze sobą oczywiście aparatu, więc nie mogłem zrobić zdjęcia, filmu, nic nie mogłem zrobić. Jak widziałem tą Tamarę. <clears throat> I zanim tam dotarłem, to wiedziałem, że zobaczę pociąg. W sensie, no bo nie miałem tego aparatu, no nie, to było oczywiste. Ja szedłem tak po prostu, bo dzień wcześniej dowiedziałem się, że pociągi wróciły tutaj. Więc tak po prostu sobie poszedłem, bo byłem niedaleko, też dlatego to było, bo byłem po prostu niedaleko akurat przypadkiem. Dlatego też nie wziąłem aparatu. No i dzisiaj postanowiłem, że tu przyjdę już z aparatem. No może akurat znowu trafię, no nie? No ale wiadomo, że dzisiaj już nie będzie tam nic. To jest ciekawe. Że wczoraj było i ja wiedziałem, że będzie, a teraz wiem, że nie będzie i nie będzie. To jest bardzo ciekawe, jakim prawem ja mogę przewidzieć, co będzie, a czego nie będzie. Ja nie powinienem mieć takiej wiedzy, ja nie powinienem mieć takiego prawa. A ja to wiem. Ja to wczoraj przewidziałem, że będzie pociąg, a teraz przewiduję, że pociągu nie będzie. <laughs> I zaraz to zostanie udowodnione. Ja tego nie wiem, niby. Ty tego też niby jeszcze nie wiesz, ale zaraz to zostanie udowodnione, że pociągu nie będzie. Bo tak to działa. Gdyby wszystko było takie proste, to wtedy kolej przemysłowa nie byłaby ciekawa. Gdyby zawsze wszystko było wiadome, o akurat jedzie pociąg. Sobie nagramy. Przejechał sobie byk. Tam sobie jedzie dalej. Niech sobie jedzie, niech sobie jedzie. A my idziemy dalej. Okej, no tak jak widzisz, tutaj dotąd dojeżdża pociąg, tak jak widzisz. Ja idę dalej, zaraz ci pokażę ślady na wyjeżdżenia torów.
I sobie zobaczysz wszystko. Już Ci pokażę. Zaraz, jeszcze są słabe ślady, więc no tutaj już widać nawet, ale jeszcze idę kawałek. No dobra, tu już mogę. Okej, tak jak widzisz, są ślady. Dobra. Idziemy dalej. O, i zaraz, zaraz dojdziemy do bramy i przy bramie nic nie będzie. Takie coś. Przy bramie kompletnie nic nie będzie. Nie powinienem tego wiedzieć, bo nie jestem prorokiem, nie jestem wróżbitą, nie mam umiejętności wróżbity. Co prawda rozumiem karty tarota, ale to nie jest dla mnie umiejętność wróżenia lub wiedzy o tym, o czym nie powinienem mieć wiedzy. A jednak mam wiedzę o tym, że za chwilę jak dojdziemy do bramy, to tam nie będzie pociągu. No ale nieważne, zobaczymy, idziemy. Ostatnio rzadko wstawiam cokolwiek, zdjęcia, filmy, bardzo rzadko, ponieważ zajmuję się innymi rzeczami. I pracuję tak naprawdę nad zorganizowaniem siebie, żeby być w stanie też te kolejowe rzeczy wstawiać w miarę często. Także no zobaczymy, będę nad tym pracował, skupię się nad tym, żeby lepiej być zorganizowanym też w tej kwestii, w tej sferze. No i muszę Ci powiedzieć, że na torach takich jak tutaj czuję się jak w drugim domu. W momencie, kiedy przychodzę na szlak, to rzeczywiście czuję się po prostu jak w drugim domu, jak jestem na torze przemysłowym. Jest to dziwne, nie wiem czemu tak jest. Ale widać, jestem bardzo mocno związany z koleją przemysłową, gdzieś głębiej. I dlatego tak. Dobra, no cóż, tak jak zapowiadałem, tak się stało. Nie ma pociągu. Wczoraj tutaj był pociąg o godzinie 15, czyli mniej więcej 24 godziny temu. Teraz, tak jak widać, już pociągu tutaj żadnego nie ma. I widzisz, skąd ja znam przyszłość, tak? Nie powinienem jej znać, ja ją znałem. Dobra. Więc tak, brama jest otwarta, a to jest całkiem jednak wartościowy znak. Więc myślę, że pójdę sobie dalej i Chyba poczekam trochę na pociąg. Chociaż oczywiście szansa, że złapię pociąg jest bardzo mała raczej, bo długo tutaj nie będę, bo pewnie za niedługo będzie mi zimno czy coś. Okej, teraz też się zastanawiam, gdzie miałbym robić zdjęcie, bo tutaj raczej nie. Raczej w tej okolicy, w której jesteśmy teraz, w tym momencie, raczej nie będę chciał robić zdjęcia ze względu na to, że już tutaj zdjęcia zrobiłem w tym miejscu. Zrobiłem już tutaj zdjęcia. Kiedy ja to je robiłem? Wydaje mi się, że rok temu około, coś takiego. Nie pamiętam dokładnie, w jakim to było miesiącu. No więc jedno zrobiłem tu, drugie tam, trzecie tam. Okej, więc raczej bym poszedł tam dalej, w kierunku Wojska Polskiego, między tym miejscem, w którym teraz jesteśmy, a Wojska Polskiego, gdzieś tam bym się usadowił. Nie wiem, co to za pociągi tutaj jeżdżą. Nie wiem, czy to jeździ tutaj Staszic, czy co. Dobra, teraz się zastanawiam jeszcze, czy przypadkiem nie pójdę jeszcze tam. Czy przypadkiem jeszcze nie pójdę sobie tam. Zobaczyć, co się dzieje na terenie huty. Czy tam coś jest. Zobaczymy sobie. O, może tam coś stoi. Więc sobie tam pójdziemy. Żeby zobaczyć, nie? Bo może tam stoi skład, to by była informacja jakaś dla nas teraz. Dobra, tutaj jest trochę krzaków, ja się rozłączę i zobaczymy. Idziemy sobie dalej.
Idziemy sobie dalej w kierunku ulicy Wojska Polskiego i chciałbym się zatrzymać gdzieś właśnie chyba przed Wojska Polskiego albo za. Na pewno nie chcę się zatrzymać na Wojska Polskiego. Znaczy dobrze byłoby widzieć ten szlaban, jak on się zamyka, gdyby coś jechało. A nie będzie. Ale nie na Wojska Polskiego, bo tam już jest mnóstwo zdjęć, filmów i tak dalej. Nie widzę sensu tam być i robić po raz kolejny ten sam kadr. Znaczy ja nie zrobiłem tam, znaczy nie, ja też tam nawet łapałem, nawet ja, okej, nawet ja. Nawet ja też tam zrobiłem zdjęcia i film lata temu, to był 2000 chyba 12 albo 13 rok. No, więc dobrze byłoby zrobić zdjęcie gdzieś indziej. Zdjęcie nicości, niczego, pustki, bo przecież pociąg nie pojedzie. Okej, dobra. No ale no wiadomo, zobaczymy, może pojedzie. Jestem oczywiście bardzo pozytywnie nastawiony. Te moje żarty szydercze, ironiczne nie oznaczają, że ja mam negatywne nastawienie. Gdybym miał negatywne nastawienie, to by mnie tu nie było teraz. Więc mam bardzo pozytywne nastawienie, <laughs> bardzo. No ale oczywiście jestem również realistą i wiem, że łapanie składów przemysłowych nie jest proste i dlatego się tym zajmuję, bo robienie rzeczy prostych w życiu jest nudne. Życie byłoby wtedy nudne, gdybym robił tylko to, co jest proste. W sumie to jest całkiem niezłe miejsce na zdjęcie. Mi się to podoba nawet. Chociaż miałbym pewne trudności z zrobieniem tego zdjęcia tutaj. Jest całkiem ciasno. Ale no nie, no byłoby spoko. Byłoby spoko, no. Ale dobra, przejdziemy się dalej. Spróbujemy się dostać do tego Wojska Polskiego, tak żebym chociaż widział z dystansu ten szlaban. To było spoko całkiem. Ostatnio bardzo długo nie wstawiam nic, tak jak już mówiłem. I to, co teraz nagrywam w tym momencie, nie mam pojęcia, kiedy to ujrzy światło dzienne. Pewnie za długo czasu, nie wiem, zobaczymy, zależy. Jak na razie jest cienko u mnie ze wstawianiem czegokolwiek, więc ten film może z dużym opóźnieniem się pojawić. W ogóle ja nagrałem bardzo dużo filmów, które które z dużym opóźnieniem się pojawią, które już są nagrane, już są i to dawno temu już były nagrane, a ja dzisiaj jeszcze ich nie wstawiłem i nawet nie wiem, kiedy je wstawię, nie? Dobra, idziemy dalej. Okej, miałem małą przerwę. Zrobiłem sobie postój, znaczy postój. Nagrywałem przed chwilą jedną scenę do mojego filmu fabularnego, ponieważ kręcę też film fabularny. No to było całkiem ciekawe doświadczenie. To, co tam przed chwilą, miejsce, ciekawe miejsce odkryłem. No, a teraz idziemy dalej sobie szlakiem. No i czym dłużej tu jestem, tym słabiej to widzę, czyli klasyczne nastawienie, klasyczny proces psychologiczny mający miejsce na szlaku. No ale wiadomo, jestem, idę, zobaczymy. Nie wiem, która jest godzina, nie patrzę na godzinę teraz. Nie wiem, która jest godzinka. No bo wczoraj byli tu o 15. Przed 15 przyjechali tu. Znaczy, na pewno przed 15, ale o której to nie wiem. No więc, no ja jeszcze idę tam dalej, ale no nie wiem jak to będzie, czy coś pojedzie. Ale idziemy, idziemy, kierujemy się w stronę Wojska Polskiego. Teraz jesteśmy w miejscu, gdzie był posterunek odgałęźny. Wydaje mi się, że to był Staszic. I tutaj szedł tor w kierunku właśnie mostu zsypowego Staszic. No a tam tor idzie w kierunku Huty Cedler, wiadomo, tam w kierunku Wojska Polskiego. Jestem ostatecznie w takim miejscu. Tam w tle widzę Wojska Polskiego, szlaban. No więc stoję sobie tutaj, nie będę tutaj długo. I za jakiś czas i tak jest ciemno, więc no ale na razie jestem, zobaczymy. Panowie, ciemno tu jak w dupie, a ja tutaj kwitnę. No i nic nie jedzie, tak? Więc no nie wiem co dalej, tak? Panowie, no ja tutaj kwitnę, tak? Kwitnę, kwitnę, kwitnę.
Wy siedzicie sobie teraz najprawdopodobniej w domu. Ja w tym momencie kwitnę, zimno, jest ciemnica, zaraz noc, ciemno jak w dupie. No i co? No i nic nie jedzie, no nie? Ja już tutaj nieźle zakwitłem. Zapuszczam korzenie, panowie, no ileż te korzenie można zapuszczać, no. Jestem sam w jakichś krzakach, tu są wszędzie jakieś krzaki, nic tu nie ma, obok tam jest cmentarz, panowie, no ja nie wiem, no korzenie zapuszczone, tak? Nic nie jedzie, więc no już jest taka ciemnica zaraz, że nawet zdjęcia nie zrobimy. No ja raczej będę musiał iść, tak? Panowie, no powiedzcie mi, co ja mam robić w tym momencie. Powiedzcie mi, napiszcie mi, co mam robić, czy coś takiego, no bo widzicie, ja jestem troszeczkę teraz zamrożony, tak? Stoję, nic nie jedzie. Ja tam dostrzegam ten szlaban przy Wojska Polskiego, ja tam go dostrzegam. Wiem, że ty go pewnie nie widzisz, bo jest ciemno jak we wspomnianej dupie, ale no ja go widzę, no i nic mi to nie daje, tak, bo on jest niestety w pozycji pionowej i ja nie poszedłem tam do tej budki na Wojska Polskiego, no bo pewnie okazałoby się, że budka jest zamknięta i że w ogóle nie powinienem tu stać i powinienem iść do domu, bo nic nie pojedzie. Może dlatego powinienem tam iść. Słyszałem przed chwilą pociąg, ale to chyba nie było to. Więc no po prostu panowie wiecie, może powinienem tam pójść zobaczyć, czy w tej budzie tam ktoś siedzi. Może w ogóle powinienem iść do tego człowieka się spytać, ej panie, będzie coś jechać. Ale pomyślałem, że nie idę tam, bo kurczę, ostatnio jak tu byłem, to poszedłem do budy, buda była zamknięta. No i to był koniec. Buda była zamknięta, tak? Więc ja się rozczarowałem i wróciłem do domu, więc podświadomie chyba był we mnie strach przed tym, że po prostu buda będzie zamknięta i to będzie znaczyło, że nic nie jedzie. No nie wiem. Fu, powiem wam tak, jest już tak ciemno, znaczy no jeszcze niby jest jasno, wydaje mi się, że jeszcze aparat mój dałby radę zrobić zdjęcie, ale jest już na tyle ciemno, że to już raczej, no znaczy muszę już iść, tak, no panowie, no pozwólcie mi iść do domu. No bo widzicie, no stoję nic, no po prostu nic. No tam jak coś tam na PKP jedzie, to kompletnie nie tutaj. Panowie, no ja zakwitłem już, tak? Tam widzicie, ciemno jak w dupie, a ja tam będę szedł teraz do tej ciemnej dupy. No i tyle. No dobra, nic, nic panowie, to jest tyle. Tam jakiś pociąg osobowy cały czas trąbi.
No nic, co chwilę ja mam zawał, teraz znowu miałem zawał, bo mi się wydaje, że pociąg jedzie. Wiecie, jak to jest na szlaku przemysłowym, no nie? Ja mam co sekundę tutaj zawał, bo tam patrzę i tam mi się wydaje, że już coś tam. No nie, a tam nic się nie dzieje, więc panowie, no nic, ja wracam, ja wracam. Może jeszcze w drodze powrotnej będzie jechać, nie? Ale podejmuję decyzję o powrocie. No panowie, zakwitłem tu nieźle. Znaczy, no wiadomo, nie byłem długo, nie? Ja nie wiem, czy ja tu w ogóle godzinę byłem, pewnie tak. Ale chyba w tym miejscu nawet nie. Więc no tak, no raczej będę wracał. Znaczy nie, no wracam, wracam, nie ma to sensu. Ciemno po prostu. I zdjęcie by nawet nie wyszło, tak? No ileż można. No, trochę tutaj stałem. Ale no nic. Dobra, idziemy. Idziemy. Wracamy. Zobaczymy, no jeszcze jest szansa, że coś pojedzie. Kiedy i teraz będę wracał. No to wiadomo, kawałek mam jeszcze do przejścia, może jeszcze pojadą. Z tym, że jakie zdjęcie by mi wyszło, to ja nie wiem, bo już jest całkiem ciemno i ja nawet nie wiem, czy zdjęcie by w ogóle dało się zrobić. No ale nieważne, nie? Idziemy, zobaczymy. Stałem sobie, stałem, stałem. Słuchałem sobie Karoliny Sobańskiej, jak mówi o jedzeniu wegetariańskim. No także no było spoko, fajnie się stało, ale no wiecie, no jednak jak jest ciemno, no to nic więcej nie wyczarujemy, panowie, tutaj, no nie? Nic więcej tutaj nie wyczarujemy. Jakieś cmentarze po lewej. Szkoda. Ale nic, idziemy, idziemy. Może jeszcze pojedzie, panowie, pozytywna energia, tak? <laughs> Może jeszcze pojedzie. Dobra, dobra, lecimy, lecimy. Ciemno jak w dupie, no. Panowie, witam serdecznie. Jest godzina już 2 w nocy, a ja dalej tu stoję. <laughs> Oczywiście żartuję. Jest tam po 17 jakoś i się zrobiło już bardzo ciemno nagle. No i co? No tak jak widzicie, jestem przy torze. Znaczy widzicie, nie widzicie, bo za bardzo to tu już nic nie widać. Więc to jest krótkie nagranie pożegnalne. Próbowałem, nie udało się. O, przepraszam. Próbowałem, nie udało się. <laughs> Nie udało się i tyle, tak? Czyli porażka. Okej, miliard pociągów, tylko wszystkie nie tam, gdzie my jesteśmy. Doskonale. Dobra, panowie, to nic. Czas spać, już ciemno, więc ja sobie tutaj gdzieś na trawie rozłożę jakieś kurtkę, czy jakieś liście i sobie będę tutaj szedł spać. Dobra. Dobra, panowie, to nic. Nie ma co gadać bzdur. Ja wracam. Tak jak widzicie, Nic nie widać. Ja wracam, panowie, dzięki za dziś. Do zobaczenia w kolejnym filmie, w którym pokażę wam znowu trochę krzaków, <laughs> bo przecież nie pociągi. O, cały czas pociągi tam na PKP, super, bardzo się cieszę. Więc w następnym filmie pokażę wam troszkę krzaków, jakieś krzewy, może jakieś parowy, zobaczymy, jakieś wzgórza, wąwozy i tyle, tak? Bo przecież nie pociągi. Dobra, do zobaczenia, dzięki bardzo, widzimy się w kolejnym filmie.